dwudziesty siódmy maj, ósmy dzień wychowu matek. Zobaczymy, co widać. Czy widać będzie, ile już mateczników zostało przyjętych. Czy hodowla w ogóle się udała. Za chwilę zajrzymy delikatnie i zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu teoretycznie dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Czyli wychodzi na to, że sto procent przyjęcia mateczników, ale jeszcze się nie cieszmy, bo jeszcze mają dwadzieścia cztery godziny, żeby pozamykać. Jak widać, niektóre są jeszcze mocno otwarte. Dlatego też nie strzepuję, nie dotykam, nic nie robię. Chowam. Po raz kolejny sto procent, czyli chyba moja metoda zaczyna się powtarzać, bo drugi raz z rzędu mam sto procent przyjęć. Ale to jutro będziemy, że tak powiem, patrzeć dokładnie, dlatego że jutro będzie już teoretycznie mateczniki powinny być pozamykane. Dzisiaj jeszcze może wszystko się zdarzyć. Z pszczołami to nie ma tak, że jest coś pewnego. Zawsze może przyjść jakiś kryzys. Dzisiaj jest piękna pogoda, jutro jest piękna pogoda, więc zakończenie, że tak powiem, otwartych mateczników wymarzone. Pszczoły latają, chociaż wcale tych lotów tak dużo nie ma dzisiaj, ale ogólnie pszczoły latają. Najważniejsze, że na razie jest półsukces. Przyszedł czas i na ten ul dawcy jajeczek na matki. Już go rozbiłem, z jednego zrobiłem trzy, oczywiście odkład ze starą matką plus tutaj zostały jajeczka i tam na tą, nazwijmy to drugą pasiekę, Dałem jajeczka i czekamy w tej chwili. Natomiast też zajrzałem, bo dzisiaj mija siedem dni, odkąd poddałem te matki Krainka Dobra. E, jeszcze jajek nie zauważyłem. I to wszystko. I tutaj ul wychowujący matki, tak jak widzieliśmy. Na obecny dzień sto procent przyjęcia. Także chyba ten mój sposób zdaje egzamin. Dobra, na tą chwilę to tyle. Będę teraz przeglądał te ule ze starą matką, ponieważ one są minimum dwuletnie i będę je wymieniał. No skoro mam osiemnaście mateczników i ta pszczoła fajnie się spisała, jest to Saharensis Buckfast. Fajnie prowadzony ul, mocna siła, sama matka olbrzymia. W tej chwili ona poszła do tego narożnego. I ją zostawiam sobie jeszcze na rok tej nie będę zmieniał, bo, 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 bo jest ładnie, ładnie się prowadzi, także wszystko w temacie. Natomiast przejrzę sobie teraz te ule ze starą matką i prawdopodobnie skoro mam tam osiemnaście mateczników, e, będę praktycznie większość e, wymieniał. Jak skończą wychów, wtedy tamten ul też rozbiję. Mam przygotowane dwa. Zobaczymy, czy będą tylko dwa, czy trzy. Też go rozbiję na części pierwsze. Starą matkę też zostawiam, dlatego że chcę ją sprawdzić. To jest Hinderhofer i ona też mi się ogólnie podoba, także sobie jeszcze na nią popatrzę i, i ewentualnie zobaczę, może drugi wychów, kolejny wychów będę z nią robił. A w tej chwili mam dwadzieścia cztery ule i te dwa, dwadzieścia sześć, świat i ludzie wystarczy. dwudziesty ósmy maj. Zaglądamy do ramki hodowlanej. Teoretycznie powinna być już w stu procentach pozamykana, ale to sobie zobaczymy. Dziewiąty dzień. I jak widać, są wszystkie mateczniki. Niestety tutaj już zaczęły robić swoją historię. Także to zaraz pójdzie do ula.
Ale jeszcze dzisiaj nie będę klateczkował, bo być może to troszeczkę za wcześnie. Jutro, jeżeli pogoda pozwoli, choć zapowiadają byle jaką, no i widać, że cały dzień było słonecznie, ciepło, a teraz zaczyna się troszeczkę psuć. To nie wiem, czy się uda. No, w każdym bądź razie nie chcę w razie czego zniszczyć sobie matecznika, dlatego muszę ten dzień przynajmniej poczekać i zobaczymy. Tak jak widać, przyjęcie jest stuprocentowe. Metoda się potwierdziła. Co prawda nie wiemy, co jest w środku, czy wszystkie larwy są w porządku, czy gdzieś coś się zdarzyło, bo miałem taki przypadek, że larwa się w ogóle nie rozwinęła. Ale tak jak widać, ramka jest przyjęta i tutaj nie ma co dalej dumać. Tak jak mówię, dzisiaj nie będę nic z tym robił, bo może być jeszcze za wcześnie. Jak widać, pszczoły jeszcze próbują dogłaskać, nie będę im tego psuł.